Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony UbersReich z kanału Od Gracza dla Graczy i mamy dzisiaj World of Warships, a materiał, który chcę wam dalej pokazać w tym filmie, to materiał nagrany z bitew rankingowych, klanowych tak zwanych, gdzie my z klanem B S W startujemy. Nie jest to wielka liga, ale co najważniejsze, czerpiemy z tego dobrą zabawę, dobry fan, no i powoli, powoli w tym przebudowanym klanie zaczynamy się zgrywać. Materiał pochodzi z archiwalnego live'a z Twitcha, ale mam nadzieję, że na YouTubie też wam się spodoba. Ja będę grał na Henryku, z tej perspektywy zobaczycie tą bitwę, ale mam też nadzieję, że będziecie patrzyli na minimapę i także to, co się dzieje. Zapraszam do oglądania, a jeżeli szukacie klanu do grania, macie jakąś ósemkę i chcielibyście pograć klanówki, to link zaproszeniowy posiadacie także w opisie tego materiału. Nie przedłużając, ręce na pokład i płyniemy.
My przejmujemy C z offem.
Znaczy Moskwa powinna na moją, na moją.
Wie, wiecie co? Nie, nie, nie. Na C niech idzie ktoś z hydro. Ta, na C musi być dużo hydro.
Tak, z hydro.
Pamiętacie, jak Moskwa jak nas rozwalili, że Moskwa stała, zaraz wam...
E, Moskwa, ty masz hydro, trochę zmienimy. E, Moskwa z Henrykiem, bo są bliżej, a tutaj Mary z Salemem.
Tu stała Moskwa, pamiętacie, co nas spotowała cały czas z hydrem?
To co, ja
Ale to co?
Pod tą wyspę.
podpłyję na za tą wyspę, tak?
<clears throat> No dobra, to ja płynę tutaj.
Nie, nie, nie. Off. E, idź z Uberem na C. Bo ty na
Ja płynę tu.
Dobra.
Moskwie masz, masz hydro? Masz hydro na Moskwie.
Mam, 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 mam.
Dobra, to chodź.
Ale ktoś musi stanie z hydrą.
Ale ja tam
Tam, tam właśnie, gdzie pokazywaliśmy, tam ktoś musi być z hydrą.
Ja tam
A wy musi...
Yy, to ty, Andrzej, rozstawiasz teraz?
przyszedłem, tylko nie mamy.
A...
Nie, a wiesz co, po prostu robię sugestię, żeby na C jednak szedł ktoś z hydro, bo tam będzie chuj
Tak.
Henryk, Henryk tutaj.
torped.
I tam by mogła do nich jeszcze...
Tak, my lecimy wiadomo gdzie.
To co, ja mam środek wziąć?
Tak. Do nas najlepiej, żebyś nam dał dym.
Wiesz, ja tutaj, ja tutaj tak tam na A B, bo tam też musi być po prostu wsparcie mocne.
Ja się przytulam do wyspy tutaj. Tu.
Gdzie mam
Ja...
Salem, tak, tak, dokładnie.
lecieć? Szymon.
Moskwa, słyszysz?
To
Yy, Ofie, ja spróbuję przeskoczyć o tutaj.
Tak, żeby miał bicie, nie? Na C i na A B.
tylko od, od razu płyńcie z hydro, chłopaki. Robić torpedo beat i tyle.
Jak was coś wykryło, to weźcie od razu właśnie hydro włączcie.
Nie, nie, nie. Od razu niech pływają z hydrem.
Dobra, jest już.
Jest Moskwa.
Jest już Moskwa.
Dobra, Moskwa mamy, to jest git.
Cześć Moskwa.
On, on, ona pró- będzie próbowała się przytulić do tej wyspy, widzicie gdzie?
O, czemu tak skręcasz?
Do tej dużej.
Tak, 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 tak.
Kamil, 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 odbijaj w prawo.
Jest też ten, Hinden.
Odbija.
I e, Yamato płynie tutaj.
Kurwa, nie na strągi, ja jestem sam.
Czyli na C macie dużo niszczarek.
Wykryto mnie.
Oni poszli na tą stronę, gdzie ja jestem.
No dobra, no ale to będziemy ich zaraz ten.
Odpaliłem hydro.
Ja już zaraz Moskwę palę.
Nie, dobra, ja ich ściągnę ogniem na siebie, nie? I będę uciekał.
Ja już Moskwę zaczynam palić.
Super, spoko.
Jak coś, to mówcie, kiedy radar mam odpalić.
Moskwa chyba już, Moskwa chyba już jest na wstecznym.
Moskwa tak, cofa.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Moskwa już cofa.
Ja mam na to C wbijać?
Już, już, już.
Niech spróbuję kiedyś. Nie, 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 ty nie bijaj na C.
Yy, Andrzej, je, jesteś z mojej strony tutaj? Ci świeci?
Yy,
Dostałem radar.
T mają, nie?
póki co Moskwa mi wystarczy.
Radar jest od Moskwy.
Jestem zaświecony.
Jest Shima.
Radar jest od Moskwy.
Off, do tej wyspy, do tej wyspy. Widzisz?
Czekaj, ja tu Shima, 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 Shima. Kurde. Zdążę? Nie, nie zdążę.
Ja się nad Shimą nie bawię.
Master rozjebany.
Wachlarz leci.
Torpedy idą.
Radar.
Gdzie, gdzie, gdzie? No,
Yy, do mnie puszczali.
O!
no dobrze.
Dobra, się ekipa pojawiła.
A widzicie? Trzy Shimakaze są na C, nie?
Bardzo dobrze.
Mówiłem, że tam musi iść ktoś koniecznie
Ja mam poprawę jednego.
za wysoko.
Dobra, ja mam cały kurwa resztę, nie?
Dobra, jest Hinden.
E, Moskwa przypadkiem nie idzie do przodu teraz?
Palimy Hindena. On się tak ustawił, że ja go będę...
Tak.
Nie, nie będę cytadelował.
Master rozjebany.
Steror...
Shima się zgasiła.
Dobra, on mnie nie widzi. W sensie Hinden.
Uwaga, tutaj jest.
Torpedy ma rozjebane.
Trzecia Shima wy...
Już kurwa, D S wyskoczył.
Ja mam... Ja, ja...
Dobra, ja spróbuję skapować, bo coś już wlazło.
No Des tutaj będzie wpływał. Ale spoko.
I torpedy idą. Aha, dobra, Gralo ciebie nie ma, to jest okej.
Nie, nie.
No siedemset jedenaście mu zostało.
Ten Des niech tutaj wpływa, ja go chętnie przywitam.
Ściągaj go, ściągaj go, tłucz.
Mam na ten radar.
Mam, mam, mam go.
Tą Shimę trzeba dojechać i będzie git.
Już jej nie ma.
Puścił mi wachlarz.
Bardzo ładnie.
Torpedy.
A Hindel z R-kę zużył, nie? Także jak trafi torpedami, będzie spoko.
Tak.
Dobra, ja się muszę schować, bo mi wachlarz puścił.
Ja już go... Dostał też cytkę, więc się tam jakoś super nie naprawi. <clears throat>
Dobrze, Moskwa troszeczkę oklepana jest.
Dobra, ja puszczam y, ten radar, bo tutaj Des będzie wam wchodził.
Aha, okej, czyli Hinden tam wchodzi, tak?
Des, to Des jest.
To des jest?
Kamil.
A D S tam płynął.
Ojoj!
Shima, Shima się wraca.
Widzę, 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 ale ja łapię już obronę.
Dobra, cytki wchodzą w Hindena pięknie, więc go dojeżdżamy.
Elegancko.
Dojeżdżamy go.
Jak ktoś może, to niech mi pomoże z tą Shimą.
Już strzelam.
Ja wypłynę zaraz.
Nie widzę jej.
Jest ta druga Shima.
Ona jest...
Dobra, teraz właśnie o to chodzi.
Schowała się w dymie. Kurwa, ja zbieram masę torped. Ja pier...
Za czterdzieści sekund mam radar.
Dobra. Hinden spadł.
Dobra, <clears throat> pancernik jest zalany, nie?
Dobra.
Pancernik zalany, dobra, to lecimy.
Yamato?
Ja go nie widzę, ale...
Ja już wypływam, spróbuję ten, spróbuję przez...
Yy, świecę się jak psu jaja, ale nie wiem czemu.
E, bo ma, Moskwa ci wyszła.
E, Radar Moskwa puściła.
Nie, nie było przez radar.
To musisz być na bardzo blisko, kurwa, z kimś.
Shima ci wyszła.
Sterma rozjebany.
Off, ty masz radar?
Ładnie, o, wciśnij go tam.
siedemnaście sekund.
Dobra, to ja minuta dziewiętnaście to...
Jak możesz warto, Shima.
Dobra.
Ja nie, nie wiem, co we mnie celuje, pewnie <clears throat> Yamato.
Kurwa, czekaj, czekaj, niech wypłynę tylko chwilę. Będę miał Moskwę boczkiem.
Zaraz mam radar.
Dobra, ja stopuję kapa.
A, jeszcze jedna Shima się pokazała.
Jest des, jest des. <clears throat>
Ja prawdopodobnie zejdę niedługo.
Jeszcze chwilę, bo kurwa tu desa, mam ochotę tu desa zjechać.
Ona mnie zjedzie.
Ja też.
Moskwa.
Dobra, pięknie. Uważaj na torpedy. Off, torpedy.
Dojeżdżamy go.
No nic nie zrobię z tymi torpedami, nie?
Nie ma.
Elegancko.
Dobra, Moskwa.
Dobra, ja schodzę.
Z przystawienia.
O, dobra, pożar zszedł. Pięknie, ale ja schodzę. Mam dwadzieścia sekund do naprawki, trzydzieści do, do Erki. Wejdzie pożar, to jest po mnie.
No i ładnie, no i ładnie, lecimy.
O, ktoś ładnie tłucze Moskwę.
Dobra, Moskwa jeszcze za piątkę dostała.
Ja przejmuję kapa. Jak ktoś jest dwa, niech wypływa.
Ja tu postaram się palić to Yamato.
Dobra, my już odskrzydlamy, odskrzydlamy, że i ja lecę.
O, dobrze, dostał za osiem tysięcy. Wytrzymaj, proszę, wytrzymaj.
Ja mam wykrycie.
Nie, Yamato mnie zdejmie.
Ja
dziesięć
Dobra,
Jedy...
strzelam do Yamato,
sekund.
próbuję go podpalić.
myślałem, że od- odwrócę uwagę. Dobra,
jedenaście sekund
Koniec.
spokojnie.
radar.
Przykro mi, przepraszam.
Dobra, spoko, luz.
Nie masz za co przepraszać.
No, wiesz, e, niestety to było troszkę za dużo torped, jak na moje możliwości.
Moskwa.
Moskwa idzie do przodu.
Rzucam radar.
Moskwa idzie do przodu.
Ka ka Kamil, możesz mi puścić dym tutaj na przesmyk do Yamato?
Jest, macie Shimę, macie Shimę na dobicie. Dobijcie tą Shimę.
Gearing, strzelaj do Shimy. Gearing, strzelaj do Shimy. Masz ją przed dziobem.
A, tysiąc trzysta
A, dobra, puszczę.
Shima.
życia.
Brawo.
Dobra, po Shimie.
Pięknie. I już, grajcie sobie spokojnie.
Dobra, teraz Moskwa.
Moskwę to już wchodzimy.
Moskwie, Moskwa idzie do przodu, puść jej torpedki.
No ja nie mogę puścić torped.
Ja...
dziewiętnaście sekund.
Przełączyłem na T P, także
No tak, wiesz, tak kombinuj. Tak kombinuj, żeby ją zdjąć.
Ja będę palił.
Ja palę Yamato.
Ja palę Moskwę, bo ja tutaj mam piękne przebicie na nią.
spokojnie, jest git.
A ja sobie Yamato storpeduję, więc.
<clears throat> No ona mi generalnie gówno zrobi. Och! Piękne przebicie to ja na nią miałem.
Ja to samo, muszę na obeki przełączyć.
Dobra, już teraz. No ja właśnie na obeki już rzuciłem.
Nie, yy, jakby ktoś patrzał, czy moje torpedy jakoś idą tak w miarę.
Wiesz, ja nie wiem, czy Moskwa nie przyspieszy, nie zwolni.
Nie, nie, no.
Póki co, póki co idą dobrze.
Ja ją będę palił.
O, mamy go, mamy go,
Jedna, jedna
Tak, to
spokojnie.
powinna wejść.
już pali się.
Dobra, mamy to, panowie.
Elegancja.
Tak, jedna torpeda wejdzie, powinno wystarczyć.
No to już wystarczy.
Ja, mamy to. Elegancja.
Brawo.
Zalanie, dwa pożary.
Nie, bez zalania weszła.
Naprawił się. Nieważne, już jest po nim.
Dobra, Yamato.
Najpierw zdejmijcie Moskwę, bo się zaczyna leczyć.
Już. O!
Ja strzeliłem z pepanców. Oj.
Dobra, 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 dobra. Ładnie, bardzo ładnie.
Zeszła.
I Yamato ucieknie od torped.
Teraz Yamato.
Ja mu spróbuję od dupy rzucić, ale...
No to właśnie
Tylko żebyśmy w siebie nie rzucili, nie? Koniec.
e,
To Salemem trochę zwolni.
Dobra, już się zatrzymuję, ja będę próbował go wziąć.
ramuj.
<clears throat> No w sumie czemu nie?
No. Kto pierwszy na rama.
Dobra, to lecę na niego.
To tak kontrolnie jeszcze pójść.
Rzuciłem torpedy.
To ramuj tak z drugiej strony.
No.
Od drugiej burty w razie czego.
Nie ramuj torped.
O, nie, kurde.
O, ładnie ci się jeszcze burtuje. Goń, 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 goń.
Jeszcze mu za, <clears throat> za dziewiątkę wsadziłem. Dobra.
Bardzo ładnie.
Elegancja, mamy to. Super.
O, jeszcze pożar dostał. Pięknie.
Super.